Ile jeszcze na Innosa mam czekać? Wytrzymaj jeszcze chwilę. Założę się, że Xardas zaraz do nas dołączy. Oby. Żeby w takim wieku człowiek musiał się tak wysilać. Ech. Wybaczcie za spóźnienie, ostatnio mam jakieś problemy z runami do teleportacji. Ała, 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 ała. Hej, tu jestem, słyszałeś coś? To pewnie tylko wiatr. Halo, tu jestem. Bezim, jak tam się dostałeś? Użyłem runy teleportacyjnej, a nie mówiłem? Dobra, zostanę tutaj. Zaczynamy. Pewnie się zastanawiacie, skąd mam takie fajowe wdzianko. Pożyczyłem sobie od pewnego maga. Zjew, nie wyspałem się. No i trzeba zakładać tą ciężką szatę. Nagle zrobiła się dziwnie lekka, HM. Mam cię, ty sługo satana. Oj, przepraszam mistrzu, hehehe, hehe, hehe. Pozwólcie mi wszystko wyjaśnić. W tym programie zostanie wytyczony wasz ulubiony bohater. Spośród wielu, Xardas, Drago i Lee wybiorą 8 zawodników. Ci będą przechodzić wiele prób i testów ich umiejętności. A to właśnie wy, użytkownicy YouTube'a, będziecie głosować. Ale to już w kolejnym odcinku. Teraz odbędzie się casting. Możesz skończyć już paplać. To zaczynajcie. Okej, no to ruszamy. Zapraszamy pierwszą osobę.
Dzień doberek, siemasz Gorn, pokaż nam, co potrafisz. Ja świetnie walczę bronią, to zaprezentuj nam swój talent. A teraz mój popisowy numer. Żyje, skakał już z większych wysokości, na pewno żyje, jak dla mnie to może być, czyli przyjmujemy, następny. Otóż mój talent polega na tym, że nie mam żadnego talentu, hehe. Pisać umiesz? Nie. A czytać? Nie. Ale mówić chyba potrafisz? Nie. Ale przecież ty mówisz, no bo przecież to jest sytenatenizator mowy Helena, znaczy Iwona, wchodzisz w szczegóły, ech, następny. Co pan potrafi? Gotuje pyszne potrawki z chrząszcza, spróbujcie. Dobre, z moim ulubionym ryżem. Ja już tego próbowałem, całkiem niezłe, czyli przyjęty. Next. O, Diego, ja jestem świetnym złodziejem, strzelam też dobrze z łuku. No to coś zaprezentuj. No dobra, tylko powiedz mi, czy ty poznajesz to? O cholera, Xardas, to ty nosisz damską bieliznę? Ja, znaczy, przyjęty, hehehe, szybki jest, następny. Nie muszę się przedstawiać, jak wiecie jestem bardzo bogaty i chcę złożyć wam pewną propozycję, żadnych łapówek, czekaj, chcę go wysłuchać. Na początek proponuję 200 bryłek rudy, chyba oszalałeś, 400 bryłek rudy, dam 300 bryłek, 350 bryłek, 320, 330. Dostaniesz 323,5 bryłki rudy oraz kawałek mięsa, niech będzie. Co, chłopaki, stawiam dzisiaj kolację.